Nie tylko zobrazował życie wiejskiej społeczności, przekazał czytelnikom również wiele wartości, wartości uniwersalnych, między innymi szacunek dla ziemi i dla uprawiającego jej chłopa, potrzebę kultywowania kultury ludowej. Jakże ważne to wartości, a jak często dziś o nich zapominamy. Bez wahania my, mieszkańcy lipieckiej gminy, nazywać możemy Reymonta malarzem ziemi łowickiej. Myślę, że honor wielkiego piewcy ludu wiejskiego oddany nie tylko poprzez kwiaty, lecz przede wszystkim przez pracę na rzecz lokalnej społeczności. Nieprzypadkowo Lipce są reymontowskie, a taki patron obliguje do permanentnego działania dla dobra naszej małej ojczyzny.
Od dwudziestu lat w tej naszej reymontowskiej rodzinie spotykamy się tutaj na Powązkach piątego grudnia, aby uczcić śmierć naszego wspaniałego noblisty, piewcy ziemi polskiej, piewcy kultury ludowej, przede wszystkim osoby, która doskonale rozumiała życie polskich chłopów i jeszcze piękniej opisała je w literaturze, rozsławiając dzięki temu tą literaturę również na świecie.
Wzrusza mnie to, ponieważ wiem o tym, że jeżeli wy nauczyliście się szanować y, groby Swoich bliskich i naszych wielkich Polaków, to nigdy wam ręka nie pójdzie w kierunku innego nagrobka, który jest według was niesłuszny lub z innej religii. Po prostu szanujmy swoje groby, to będziemy szanowali innych, bo to jest najważniejsze.
Wspólnie z dyrektorem Tadeuszem Skoczkiem podjęliśmy decyzję, że obejmiemy stałą opiekę grób naszego kochanego noblisty, po to, żeby był zawsze tutaj porządek, żebyśmy mogli się zawsze piątego godnie, godnie spotkać. Dzisiaj przybyliśmy, żeby nie tylko podziękować nobliście za chłopów, za ziemi obiecane, za pielgrzymkę do Częstochowy, ale podziękować mu za to, że widział wśród chłopów i robotników tą przyszłość narodu, że ukochał ich.
Ja chciałbym wszystkim bardzo, bardzo serdecznie podziękować za, za udział w tej naszej uroczystości i zaprosić za rok. Będziemy mieli okrągłą uroczystość, okrągłą rocznicę. Na cztery lata temu nasze muzea, Muzeum Historii Polskiego Ruchu Ludowego, Muzeum Niepodległości oraz jeszcze dwa inne muzea mazowieckie zorganizowały wystawę reymontowską, bardzo popularną, bardzo powszechnie poważaną. Wydano album specjalny z tej okazji. Katalog tej wystawy zatytułowanej Walczy o polską duszę już niestety nie jest możliwy do zdobycia, więc jeśli dzisiaj w przededniu kolejnej okrągłej rocznicy rzuciłbym taki apel, żebyśmy wszyscy zorganizowali w przyszłym roku nie tylko to spotkanie w tym miejscu, ale konferencję naukową, ogólnopolską konferencję naukową, może film przygotowali, to myślę, że byłoby to znakomite podsumowanie naszej dzisiaj, naszego dzisiejszego spotkania. Dziękuję bardzo.